Siemka wszystkim. Dzisiaj wytestujemy sobie petardki od Komety Killer. Cena takiego opakowania 4,20. Certyfikat posiada, taka fajna paczka. Petarda wygląda jak wcześniej patrzyłem właśnie. Petarda wygląda bardzo podobnie jak, kurde, jak karbon. Tylko że jest troszkę krótsza. Czarna. Tylko że tu mamy właśnie zatyczki plastikowe. Minus w tej petardzie jest to, że mamy bardzo krótki lont. Patrzcie, jaki lącik mały. Cienki. To jest chyba ten, co się tak właśnie do dupy pali. Lepszy jest troszkę grubszy. Wtedy się fajnie pali. Ten to jest taki, tak mi się wydaje, że to jest ten badziewny, co tak ledwo się pali. Ale to jest właśnie minus w tym, że jest bardzo krótki. Dobra. Certyfikat posiada. Tu, gdzie to jest? Tu. Klasa F3. Klasa F3, a gramatury nie. Nie jest. 10 gram. 10 gram neku, czyli mamy gram na petardy. Także tak. Tak wyglądają te petardy. Lecimy testować. Zapraszam do oglądania. Dobra, lecimy z pitardkami. Z petardkami Killer. Z pitardkami Killer lecimy. Ja jestem ciekaw tych, bo one są trochę duże. Czy one będą mocne właśnie do wielkości. Minus tego, że niektóre mają bardzo krótki lont. No one są podobne do mocy jak Killer. Mocą. Ale dymu, ja pierdzielę. Nie, czekajcie, nie Killer, tylko podobne mocą do Dragona. Ale dymu. Dobra, to by było na tyle. Jeśli się filmik podobał, subskrybuj, lajkuj, udostępniaj. Dzięki, do następnego razu.